Osoby na wyższych stanowiskach, które dobrze zarabiają, nie doceniają już tak podwyżki. Członkowie zarządów, kadra zarządzająca, dyrektorzy.
I każdemu, no tak się nie da. Taki, taki pakiet ubezpieczeń może być warty, no ile? No,
Iść w miliony. Dokładnie.
kim są kluczowi pracownicy w firmie? To są ci pracownicy, którzy, dzięki którym ci prezesi i właściciele firm, rozumiem, zarabiają.
Dokładnie.
Dlaczego w takim razie warto w nich inwestować? No,
Dbaj o swoich kluczowych pracowników, a będziesz miał szczęśliwych klientów. To to przyniesie wymierne korzyści w dłuższej perspektywie czasowej. W pewnych branżach mamy rynek pracownika, to nie jest już rynek pracodawcy. Więc
dobra kawa w firmie to może być zachęta dla pracownika, prawda?
mhm.
Chyba nie z takiego powodu pracownicy będą czuli się związani z firmą, ale możemy dostać kartę do klubu sportowego, prawda? Jakąś medyczną na przykład.
To już przestaje być tym benefitem, który miał sprawić, że ja chcę w tym konkretnym miejscu pracować. Jego usatysfakcjonuje coś, co spowoduje, że on się poczuje wyróżniony. Kluczowi pracownicy to jest jeden temat, ale tutaj, tak jak słusznie pan zauważył, właściciele. Bo często to są spółki. Ale co się stanie, kiedy zabraknie mojego wspólnika?
Czyli
I tutaj polisa jest świetnym instrumentem, żeby zabezpieczyć krzyżowo wspólników właśnie na taką ewentualność. Tego typu benefity należy robić na produktach tak zwanych gwarantowanych. I tam nie ma możliwości straty zarówno po stronie osoby ubezpieczonej, jak i ubezpieczającej.
co możemy doradzić komuś, prezesowi, właścicielowi firmy, który teraz po raz pierwszy słyszy o czymś takim? Przemysław Talkowski, witam Was serdecznie. Zadowolone krowy dają więcej mleka. Takie powiedzenie usłyszałem, kiedy pracowałem w Stanach Zjednoczonych, będąc na wymianie studenckiej. Pytanie, czy nasi prezesi, właściciele polskich firm zdają sobie sprawę z tego, że wartość ich firmy bardzo często zależy, no i jest mierzona wartością tych najbardziej kluczowych pracowników w firmie. I co zrobić, żeby oni byli nie tylko zadowoleni, ale żeby też byli związani z tą firmą, z tym biznesem jak najdłużej. I w tym pomoże nam Radosław Kaczmarczyk, doradca ubezpieczeniowy, ale także trener biznesu i doradca biznesowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Amerykanie mają jeszcze jedno określenie na to, o czym będziemy rozmawiać. Złote kajdanki, ale ono mi się mniej podoba. Takie trochę średnie skojarzenia.
Tak, tak, tak.
Dlatego ja posłużę się dzisiaj starą, dobrą klepsydrą. Dlaczego ona tutaj się pojawiła na naszym stole, to się Państwo dowiedzą nieco później. Ale zacznijmy od rzeczy najważniejszej dla właścicieli firm, dla prezesów. Kim są kluczowi pracownicy w firmie, ci najważniejsi, którzy budują markę? Doradźmy może właścicielom, prezesom firm, gdzie ich szukać, jak ich, jak ich wyłapać.
Ja powiem może przewrotnie, że to zależy. To zależy od branży, zależy od tego, co tak naprawdę robimy. To może być człowiek, który ma pewien pomysł super na, na biznes, tak, i ten biznes wdrożył, czy ten pomysł wdrożył w firmie. To może być osoba, z którą pracuję od wielu, wielu lat na konkretnym stanowisku, tak, i ta osoba pomaga mi w prowadzeniu biznesu.
E, To mogą być wreszcie osoby, które są zasłużone do, dla firmy z różnych powodów, tak? Więc tutaj ja myślę, że takiej jednej definicji na to nie jesteśmy w stanie dać.
I nie, nie, nie powiemy, że na takim i takim stanowisku trzeba ich szukać, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie.
To zależy też od branży przecież.
To mogą być też osoby na przykład z produkcji, tak? I zasłużone dla, dla firmy.
Ale, ale z pewnością to będą te osoby, które mają albo takie doświadczenie, albo takie umiejętności, czy też wiedzę, która jest trudno zastępowalna na przykład na rynku, tak?
Dokładnie.
Jakaś unikatowa, tak?
Dokładnie. Mhm.
I to się zawsze przekłada na zyski i wyniki w firmie, czy niekoniecznie?
Znaczy myślę, że w dłuższej perspektywie czasowej tak.
I to są ci pracownicy, którzy, dzięki którym ci prezesi i właściciele firm, rozumiem, zarabiają.
Dokładnie.
No dobrze, dlaczego w takim razie warto w nich inwestować? No oczywiście po to, żeby firma się rozwijała, ale w praktyce na co by pan zwrócił szczególną uwagę?
Znaczy ja myślę, że to jest kluczowe. Ja kiedyś usłyszałem też takie stwierdzenie od właściciela firmy Virgin, to znaczy nie bezpośrednio, tak, ale usłyszałem je w internecie: zadbaj o swoich kluczowych pracowników, a będziesz miał szczęśliwych klientów. I de facto myślę, że o to chodzi, tak, że jeżeli my poświęcimy odpowiednią ilość czasu konkretnym pracownikom, którzy z nami, z nami pracują, poświęcają się dla naszej firmy, to to przyniesie wymierne korzyści w dłuższej perspektywie czasowej, tak? Być może nie od razu tu i teraz, ale na pewno w dłuższej perspektywie czasowej tak. Więc myślę, że po prostu warto nad tym się zastanowić, warto to przemyśleć, jeżeli chcę, myślę o długotrwałym prowadzeniu biznesu.
To się pojawia teraz u nas na stole jeszcze jedna rzecz, bo chcemy porozmawiać teraz o jakich benefitach my możemy mówić. Ja sobie pomyślałem tak, że dobra kawa w firmie to może być zachęta dla pracownika, prawda?
Mhm.
E, no mam dostęp do dobrej kawy, no to mm, dobrej, prawda?
Dobrej.
Wartościowej, w to też właściciel inwestuje. I to jest dla mnie taki benefit krótkotrwały.
Mhm.
Taki benefit, który powoduje, że ja, no cóż, napiję się dobrej kawy. Ona tutaj, o, idealnie, nawet taki meniks wypukły się pojawił.
Idealnie. Mhm.
Ona jest dla mnie cały czas dostępna, ale chyba nie z takiego powodu pracownicy będą czuli się związani z firmą.
No na pewno nie. Na pewno nie, dlatego że bo ja, ja bym powrócił jak gdyby do początku, czyli jak gdyby odpowiedziałbym sobie na pytanie, czym jest benefit. Benefit jest pewnego rodzaju wyróżnikiem, bo tak powinno być. I teraz kiedyś te benefity takie klasyczne, ja nie mówię, że one nie spełniają swojej roli, bo każdy się lubi napić dobrej kawy i to jest jasna sprawa. Tylko ja się zastanawiam, czy dzisiaj tego typu benefity stanowią pewien wyróżnik, tak, dla mnie jako pracownika.
Czy ja czuję się doceniony, dlatego że mogę się napić dobrej kawy w firmie?
Chyba za mało.
Raczej za mało, raczej staje się to standardem już powoli.
Ale to jest też symbol, który pokazuje, że możemy dostać coś od pracodawcy, co jest pewnego rodzaju benefitem i wykorzystamy to natychmiast.
Mhm. Tak.
Yy, może nie da nam kopa tak do pracy jak kawa na kilkadziesiąt nawet minut, ale możemy dostać kartę do klubu sportowego, prawda? Jakąś medyczną na przykład, gdzie wykorzystamy tu i teraz. To znowu, to trochę za mało, bo to się już stało standardem powoli.
Dokładnie. Tak, tak, to się staje standardem. To znaczy, proszę zauważyć, we wszystkich ogłoszeniach na przykład o pracy, a dzisiaj, no trzeba sobie powiedzieć, w pewnych branżach mamy rynek pracownika, to nie jest już rynek pracodawcy. Więc w ogłoszeniach o pracę bardzo często jest wymieniona właśnie karta sportowa, karta zdrowotna, ubezpieczenie grupowe, czyli to jest pewien standard. To już przestaje być tym benefitem, który miał sprawić, że ja chcę w tym konkretnym miejscu pracować.
I tu przechodzimy do naszej klepsydry, która tak naprawdę przesypuje się, można powiedzieć, z każdym dniem naszej pracy. I to są benefity, które działają długofalowo. I tu chcemy porozmawiać o ubezpieczeniach, o pakietach ubezpieczeń dla pracowników.
Mhm.
Przecież ubezpieczenia potrzebują czasu właśnie. I ja sobie pomyślałem, że to jest taki symbol, który mówi, im dłużej jesteś z nami, tym więcej zyskujesz, prawda? To widzimy tutaj, to się, te, te benefity się przesypują dla ciebie jak ziarenko piasku każdego dnia.
Dokładnie.
Nie inwestujemy cie, w ciebie tylko tego konkretnego dnia, dając ci dobrą kawę. Inwestujemy w ciebie na lata, żebyś był z nami, żebyś był lojalnym pracownikiem, tak?
Mhm. Mhm. Ja powiem jeszcze jedno. Ja myślę, że to jest też ważne, że właśnie taki benefit stworzony indywidualnie, on nie powinien być dla każdego. Bo on będzie się zatracał z tym benefitem takim codziennym. Czyli tutaj znowu powracamy do tego, co powiedzieliśmy na początku. Musimy mieć kluczowe, kluczowych pracowników, których musimy sobie wyodrębnić i im zaproponować takie rozwiązania. Natomiast tych rozwiązań jest dużo.
Dobra kawa w firmie może być dla każdego pracownika, pakiet ubezpieczeń tak naprawdę dla tych kluczowych, ale jeszcze raz, pana doświadczenia. Mówiąc o kluczowych pracownikach, będziemy mówili najczęściej o kadrze zarządzającej,
Dokładnie. Członkowie zarządów, kadra zarządzająca, dyrektorzy wyższego szczebla, działów, tak.
bo to jest ten trzon firmy, który, rozumiem, no znowu pcha ten przysłowiowy wózek.
Dokładnie.
No i teraz tak, mówiąc o pakietach ubezpieczeń, które symbolizuje ta klepsydra, prawda? Im dłużej jesteś z nami, tym więcej się dla ciebie przesypuje. Nie każdy właściciel firmy y, może kadrze zarządzającej dać podwyżkę, która ich zadowoli, prawda? Ja wiem, weźmy sobie pięćdziesiąt tysięcy złotych, prawda?
Mhm.
I każdemu, no tak się nie da. A ten pakiet ubezpieczeń, rozumiem, to powoduje, że to się tak nam przesypuje powoli, prawda?
Tak.
Z każdym miesiącem i tego się może uzbierać naprawdę sporo. To taki, taki pakiet ubezpieczeń może być warty, no ile? No kilkaset tysięcy, to może i w miliony?
Może być nawet więcej, tak. Iść w miliony, dokładnie.
Więc generalnie jakby to jest istota problemu, że jeżeli nie stać mnie na podwyżki, a najczęściej tak bywa, pan spotyka się z tym, że
To znaczy, nawet nie chodzi o to, czy mnie nie stać na podwyżki, tylko, ja, tylko Wszystkie doświadczenia wskazują na to, że osoby na wyższych stanowiskach, które dobrze zarabiają, nie doceniają już tak podwyżki. Bo teraz to, co, to, co pan powiedział, ile trzeba dać człowiekowi, który zarabia sześćdziesiąt tysięcy, żeby on był usatysfakcjonowany?
No tak. Bo trzy tysiące złotych podwyżki dla niego tak naprawdę, no nie oszukujmy się, to jest nic.
No oczywiście on pe- pewnie będzie zadowolony, bo ma o trzy tysiące więcej, ale czy to będzie jego wyróżnik? Nie sądzę.
Mhm.
Jego usatysfakcjonuje coś, co spowoduje, że on się poczuje wyróżniony. I tak, dokładnie tak jak pan mówi, ta klepsydra, nawet w przyszłości on będzie widział pewien cel, który, który dla niego się buduje i pracodawca buduje, nawet, nawet tam powoli, stopniowo, ale on będzie widział ten finalny cel, to dla niego to będzie większa nagroda niż te trzy tysiące złotych podwyżki.
I słowo kluczowe dla wielu właścicieli i prezesów firm, sukcesja. Co będzie z moją firmą, z dorobkiem mojego życia, biznesowym dorobkiem życia, kiedy mnie zabraknie. Znowu, czasami nie można liczyć na rodzinę, czasami dzieci nie chcą tego przejmować, ale kluczowi pracownicy w firmie muszą dalej działać, kiedy mnie, prezesa, właściciela firmy zabraknie. To jest, rozumiem, warunek, żeby ta firma działała dalej. I jak zabezpieczyć tych kluczowych pracowników, jak ich przekonać tymi instrumentami, o których mówimy, żeby oni chcieli zostać w firmie?
Ale to kluczowy, kluczowi pracownicy to jest jeden temat, ale tutaj, tak jak słusznie pan zauważył, właściciele, bo często to są spółki. Czyli trzeba popatrzeć na to, że kluczowych pracowników zabezpieczam i to jest jeden temat, bo oni pozwolą pociągnąć tą firmę dalej, ale co się stanie, kiedy zabraknie mojego wspólnika? Czy ja dalej będę w stanie kontynuować tą działalność? Czy ja dalej będę w stanie prowadzić tą firmę? Bo tak jak pan słusznie zauważył, myślę, że osiemdziesiąt procent spadkobierców wcale nie chce wchodzić do biznesów, w których nie jest zaangażowana. Im zależy na pieniądzu. Ja powiem szczerze, nie widziałem nigdy przygotowanej umowy spółki, która by pokazywała, skąd wziąć pieniądze na to, żeby chociażby spłacić spadkobierców, tak? W sytuacji, kiedy umowa spółki wyraźnie ogranicza to prawo dostępu do udziałów.
Czyli,
I tutaj polisa jest świetnym instrumentem, żeby zabezpieczyć krzyżowo wspólników właśnie na taką ewentualność.
no bo prowadzimy spółkę, niech to nawet będzie ta najprostsza spółka cywilna, ale nie jednoosobowo. Jest nas kilku czy kilkoro i każdy ma swoje zadania.
Tak.
Jeżeli jeden ze wspólników nagle odchodzi, no, może na przykład doszło do jakiegoś niebe- wypadku, prawda? Doszło do, do jakichś trudnych sytuacji życiowych, on na przykład ginie, to taka polisa pozwala wtedy co?
Mhm.
Zabezpieczyć finansowo jego brak tak naprawdę?
Tak, tak. Albo spłacić spadkobierców, bo tutaj się nasuwa pytanie, czy ja będę w stanie prowadzić ten biznes ze spadkobiercami, którzy, załóżmy, na przykład na tym biznesie się nie znają.
A chcą to po prostu spieniężyć, tę stratę w postaci tego, że na przykład ojciec, właściciel, współwłaściciel firmy nie żyje, tak?
Spieniężyć. Dokładnie, dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
I tutaj polisa, czyli to wtedy trzeba też odpowiednio dobrać produkt, który zabezpieczy na taki ewentualny wypadek.
Dokładnie.
Wachlarz możliwości jest tu szeroki?
No tu jest praktycznie taki sam jak przy zabezpieczaniu kluczowych pracowników. Możemy w dowolny sposób stworzyć takie rozwiązanie.
Przejdźmy teraz do konkretów. Można uszyć na miarę takie pakiety ubezpieczeń, bo pracownik pracownikowi nierówny. Powiedzmy, że każdy jest dobry, każdy jest kluczowy w tej firmie, ale każdy ma swoje potrzeby. Jak to możemy rozróżnić?
Oczywiście, że można. To znaczy tutaj tak, no, w, znam taki przykład, nie, oczywiście nie będę mówił jaka firma, natomiast y, pracodawca wy, y, wytypował pięć osób, które z jego, z jego punktu widzenia były kluczowe dla jego organizacji i pozwolił nam y, porozmawiać z każdym z tych pracowników, tak?
A zna pan jakieś przykłady? Jasne. Czego potrzebujesz?
Czego potrzebują?
Takie pada, padały pytania, rozumiem.
No bo dokładnie, dokładnie, bo wtedy de facto ten, ten pakiet będzie przygotowany, uszyty na miarę i rzeczywiście on będzie realizował ten swój sukces.
I jak to wyglądało?
No i tak, jedna osoba powiedziała, że ma marzenie wykształcić swoje dziecko w przyszłości za granicą. No i zbiera na to pieniądze, ale fajnie by było, gdyby jeszcze jakieś dodatkowe źródło gromadzenia tych środków finansowych była na przyszłość. Drugi pracownik stwierdził, że jest sam, nie ma nikogo.
Jest singlem.
Jego jest singlem, klasycznym singlem. Jego rodzice są już w odpowiednim wieku, więc jak gdyby zostawianie jakichkolwiek pieniędzy dla nich nie ma najmniejszego sensu.
On nie musi oszczędzać na studia dla dziecka.
Dokładnie, ani dla dziecka. Więc tutaj pomyśleliśmy o takim rozwiązaniu, które zabezpieczy jego. Da konkretne pieniądze w sytuacji, gdyby jego sytuacja się pogorszyła, na przykład zdrowotna, tak? Więc tych przykładów można mnożyć, naprawdę. To możemy stworzyć różne rozwiązania.
To czy pracownik mm, musi spełniać jeszcze jakieś dodatkowe warunki, żeby dostać taki pakiet ubezpieczeniowy, czy tak naprawdę to nie ma znaczenia? Jeżeli pra- pracodawca go zdefiniuje jako tego kluczowego, to nic nie stoi na przeszkodzie.
No oczywiście tutaj będzie jedna rzecz, którą, która jest niezmiernie ważna, mianowicie to już są ubezpieczenia indywidualne szyte na miarę. Więc tutaj jest cały proces szacowania ryzyka związany z konkretną osobą. No i tutaj w takim wyznacznikiem jest oczywiście stan zdrowia. I to jest kluczowe.
Różnego rodzaju badania.
Tak. Mhm.
Dobrze, a mm, czy generalnie możemy tworzyć takie pakiety ubezpieczeń w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, czy na przykład bardziej zależy nam, żeby pracownik został w firmie, czy żeby nie chciał odchodzić? Ktoś powie, to jest to samo, ale wydaje mi się, że nie do końca, bo jeżeli wiemy, że nikt nam nie podbierze tego pracownika, to możemy inaczej to tworzyć, albo jeżeli wiemy, że rotacja na przykład w naszej branży jest ogromna, prawda?
Mhm. Mhm. Jest duża. Mhm.
Czy tak nawet można tym sterować?
Można, oczywiście. To nie, nie stoi na przeszkodzie, bo właśnie kluczowe jest też to, co... W, no bo oczywiście musimy to wziąć pod uwagę, jaki zamysł ma pracodawca, tak? Ale w ten zamysł pracodawcy, jeżeli pozwoli nam indywidualnie podejść do konkretnych pracowników, to myślę, że tutaj któryś z tych, z tych elementów zawsze będziemy w stanie zabezpieczyć.
A co możemy doradzić komuś, Prezesowi, właścicielowi firmy, który teraz po raz pierwszy słyszy o czymś takim, do tej pory w ten sposób nie podchodził do pracownika, żeby związać go, tego kluczowego, bardziej z firmą. I on teraz zaczyna od zera. On nie ma, on tak naprawdę nie ma świadomości.
Mhm.
To co możemy mu doradzić na samym początku, jak już zdefiniował, znalazł tych swoich kluczowych pracowników?
Ja bym doradzał zaufanie do specjalistów, tak?
No tak. Nie odpalajmy internetu i nie próbujmy tego robić samemu.
Bo dokładnie, robić samemu. Dokładnie, dokładnie. I, i większą taką otwartość, bo zauważyłem, że tutaj właśnie bardzo często pracodawcy chcą to zrobić sami. I podam bardzo prosty przykład z tym takim codziennym benefitem, tak? Bardzo często benefity na przykład sportowe są przepłacone, dlatego że za, zaledwie trzydzieści procent osób korzysta z tych benefitów, resztę nie, a pracodawca wydaje bezsensownie pieniądze.
Sam coś o tym wiem, korzystam co tydzień z hali, na której gramy w kosza i zebrać komplet ludzi do grania jest bardzo ciężko.
No właśnie.
Ale no tak, ale, ale, ale ja akurat doceniam, tylko ja jestem typem sportowca i znowu nie każdy jest i ktoś, kto jest sportowcem, to pracodawca może mu taki pakiet ubezpieczeń, także chroniących jego zdrowie i życie pod tym kątem zabezpieczyć.
Nie każdy jest, dokładnie. Oczywiście. Mhm. Czyli jakby powracając do, do pana pytania, myślę, że trzeba być bardziej otwartym i otworzyć się trochę na specjalistą, na specjalistów i im zaufać.
Bo tu rozumiem, zgłaszając się do konkretnego doradcy ubezpieczeniowego, doradcy biznesowego, pracodawca jest w stanie dostać taką pomoc, takie wskazówki, rozumiem, i takie produkty gotowe, z których po prostu no, można bezpośrednio korzystać, nie narażając się też na żadne dodatkowe ryzyka i pewnie koszty, no bo, no bo to też każdy przedsiębiorca liczy, prawda?
Tak. Tak. Tak, bo tego nie dodaliśmy. Ja myślę, że tego typu benefity należy robić na produktach tak zwanych gwarantowanych.
Co to znaczy?
To są produkty, które dają gwarancję, czyli tam nie ma możliwości straty zarówno po stronie osoby ubezpieczonej, jak i ubezpieczającej. Tak? Więc jak gdyby ważne jest to, żeby z tego typu produktów korzystać przy tworzeniu tego typu pakietów.
Nie ma straty, to znaczy chodzi o straty finansowe?
Finansowe, tak, tak.
A na przykład,
Oczywiście w jakiejś per- perspektywie czasowej, tak, no bo to jest yy, ważne. Natomiast myślę, że trzeba tu korzystać z tego typu rozwiązań.
czyli to są gotowe rozwiązania, które po prostu trzeba znaleźć. No a wiadomo, właściciel firmy, który na co dzień, no, korzystając oczywiście tych kluczowych pracowników, ale jednak zajmuje się prowadzeniem swojego biznesu, nierzadko kilkanaście godzin na dobę, siedem dni w tygodniu, no nie musi znać się na wszystkim, a na pewno nie na ubezpieczeniach, tak?
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Radosław Kaczmarczyk, doradca ubezpieczeniowy, trener biznesu i doradca biznesowy był Państwa i moim gościem Przemysław Talkowski. Kłaniamy się nisko. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Fantastycznie, że nasze podcasty cieszą się tak dużą popularnością. Bardzo Wam dziękuję, że tak chętnie je oglądacie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka, zasubskrybujcie nasz kanał.